Trzymajcie się ciepło! Trzymajcie się ciepło!
Woke up feeling like a creep, so hot of her I couldn't speak. I met the Grim Reaper last night and he shook my hand. And
Dzień dobry, dzień dobry. W tym roku szybko zaczynamy sezon startowy. Już od jakiejś godziny jestem na trasie wyścigu Wataha Ultra Race. Wydanie zimowe. No zobaczymy, zobaczymy jak to pójdzie. Jak to mawia Piotr Żyła, forma bezobjawowa. Mamy dwie trasy, trasę długą 220 km i trasę krótką 140. Ja celuję w tą krótką, bo na długą jestem za krótki.
next week he asked, which troubles do you seek? A pure heart is the root of all weak. I bowed my head and hid my eyes, but he shook me out of my disguise and said, you ain't got no what you gonna do about it? Uh-huh. I'm gonna hit the bottle. Ooh, it's all like Donkey Kong.
21 km za mną. Chyba jadę na szarym końcu. Nie będę się dzisiaj tym przejmował. Dzisiaj rejony województwa świętokrzyskiego. Muszę przyznać, że jeśli chodzi o rozpoznanie trasy, to to jest wyścig, do którego się praktycznie w ogóle nie przygotowałem.
Ain't got no blue for you. What you gonna do about it? I know what I'm gonna do. I'm gonna hit that bottle, hit that bottle. Ooh, it's all like Donkey Kong. I'm gonna hit that bottle, hit that bottle. It's on like Donkey Kong.
Nazwiska na liście startowej takie, że spodziewam się, że na tym dłuższym dystansie top 10 to będą naprawdę niezłe czasy i że będzie bardzo ciasno w top 10. 30 km za mną, 110 do mety.
All right. Well, I've been down so long, That my mind can't get no rest. No, no. I've been down so long that my mind can't get no rest.
No, czyli jakieś odcinki specjalne są. Dobrze. To mi się podoba.
No, no. This ain't easy, darling, 'cause the devil's on my trail. I've been running so long
A ten wyścig ma o tyle ciekawą formułę, że przed startem nie trzeba decydować, którą trasę jedziemy, czy jedziemy krótką, czy długą. Do 90 km trasa jest wspólna i tam można podjąć decyzję, czy zjeżdżamy na trasę krótszą, czy jedziemy dalej.
that my feet don't work no more. Oh, yeah. I've been running so long that my feet don't work.
Z cyklu Ultra Patenty, co jemy na ultra?
Ziemniaka.
Ziemniak, ale on jest surowy czy ugotowany?
Nie no, surowy gdzież ugotować.
Surowy, no. Ugotowanych się nie je na ultra.
Nie no, musimy ugotować, ale jednak w skorupce.
W skorupce. I co jeszcze możemy ugotować też?
Jajo.
Jajo też gotujemy w skorupce, nie?
Jedno jajko jak ten.
To jest tutaj ruch z propeletonu, proszę, podajemy jajo. Tak to się robi.
Pokażę ci jeszcze coś ładnego.
Co to jest, ciasteczko?
Kotlet.
Kotlet, to był kotlet.
Oh, no. It ain't easy, darling, when the devil's on my trail. Oh, yeah. Oh.
Inaczej.
Come on. Oh, no. I'm gonna tell you one more time. I can't run, I can't hide. I can't stay in no more. No, I can't run, I can't hide. I can't stay in no more. Oh, no. 'Cause when the devil's out to get you, you better pray and run slow. Oh, I'm gonna tell you one more time, baby. When the devil's out to get you, you better pray and
I to mamy oficjalny pit stop ratujący życie.
Stwierdziłem, że pojadę szybciej i zaczekam na ciebie, no ale to już dotarłem tutaj.
Ciasteczka, kawusia. Stabilnie jak to na ultra, rower czyściutki. Wszystko czyściutkie. 87 km to jest. Ale była mega bomba na 76. Jednak troszeczkę wypadłem z wprawy. I takie szczeniackie błędy. Za mało jadłem. No jeszcze 5 dyszek do mety, także jakoś się dotoczę. No, dobrze, że wybrałem ten krótki dystans, bo sił na jako takie tempo to mi wystarczyło na 80 km. A ja jadę dzisiaj oczywiście na moim rowerze XC Team Marin 2. I tu mam takie ustrojstwo na kierownicy, które niezbyt mi się podoba. Taka przedłużka, żeby było dodatkowe miejsce na lampy i na nawigację. Założyłem ją, bo chciałem jechać z większą torbą na kierownicy, ale potem stwierdziłem, że się zmieszczę w mniejsze torby i zabiorę plecak. Plecak z bukłakiem głównie po to, żeby no, mieć ciepłą wodę do picia, bo w bidonach by się szybko wychłodziła. I tutaj Team Marin jest pierwszy raz najbardziej zbliżony do swojej fabrycznej konfiguracji, bo wróciły fabryczne koła i opony. My tu gadu gadu, a ja pomyliłem trasę. Bo miało być w lewo. Ugh. Tak, no to jest właśnie to rozdzielenie tras. Trasa długa prosto, a ja miałem skręcić w moje lewo, czyli teraz w prawo. A takie rzeczy się dzieją zawsze wtedy, kiedy nagrywam. Dobra. Czyli żegnamy zawodników z długiego dystansu.
Oh yeah. Well, I'm tired of trying, tired of knocking on your door. I said I'm tired of trying, tired of knocking on your door.
110 km za mną. Także niecałe 3 dyszki do mety. No i co, jadę sobie tak. W momencie, kiedy zjechałem na tą krótszą wersję trasy, to stałem się troszkę osamotniony. Jednak zdecydowana większość zawodników chyba jedzie tą długą. Teraz już nie mam kontaktu wzrokowego z nikim.
I can't quit you, baby, 'cause I'm gonna be knocking forevermore.
Gdzieś tu mam na ramię napisane hasło Marina Made for Fun. No, to wygląda jak fun, nie? 7 km do mety, teraz taki przyjemny odcinek przez las, przez Puszczę Świętokrzyską. No dobra, zakończmy to. 7 km. Jedziemy.
The line. But I can't quit you, babe, 'cause I'm gonna wait until the end of time. Now I saw you with another. It made me feel like a fool, but that
Wydaje mi się, że na 4 km przed metą wyprzedziło mnie dwóch zawodników z długiego dystansu. Co by oznaczało, że przejechali 80 km więcej w czasie, w którym ja przejechałem te 140. No cóż, chciałem tylko powiedzieć, że no, mogliby mnie nie wyprzedzać już, nie? Te 4 km przed metą. Tylko już mi pozwolić dojechać przed nimi, nie? Na koniec dnia jeszcze słoneczko się pokazało. Zbliżam się do mety w świetle promieni słonecznych. Jadę na metę. Dzięki za wspólną jazdę. Do zobaczenia następnym razem.
won't put out the fire that I've got in store for you. Oh, yes.